Jeśli chodzi o starty w zawodach sylwetkowych, to nie zawiesiłem rękawic. Nie powiem tego nigdy, ze względu na to, że jest to taki sport, że zawsze można do niego wrócić. Pamięć mięśniowa, jak wiecie, istnieje i jeśli by ciężko popracować, to można dość szybko wrócić do dobrej formy. A ja już nieraz startowałem w zawodach, przygotowywałem się do zawodów sylwetkowych i po prostu wiem, jak to zrobić. Na ten moment chcę spróbować czegoś innego. Spróbujemy gdzieś tam przygotować się na jakieś zawody MMA i dopiero wtedy gdzieś tam przez pryzmat jakichś zetknięcia się z tą nową dyscypliną podejmę decyzję, co chcę robić dalej. Oczywiście zacznę amatorsko, tak jak Bóg przykazał, małymi krokami, tak jak zdobyłem Mistrzostwo Polski w kulturystyce, dokładnie w męskiej sylwetce, krok po kroku, zawody po zawodach, miesiące przygotowań po miesiącach przygotowań. Tutaj chcę zrobić tak samo. Nie chcę jakby od razu rzucać się na głęboką wodę, ze względu na to, że większość zawodników, którzy to robili, zawsze gdzieś tam na tym tracili niż zyskiwali. Także wszystko tak jak powinno się to zrobić od początku do końca. Ja jako osoba wywodząca się ze sportów sylwetkowych cały czas gdzieś tam, wiadomo, w tle obserwowałem sporty sztuki walki, ze względu na to, że gdzieś tam mi się to podobało. No i wygląda to w ten sposób, że to zainteresowanie z roku na rok, tak samo jak fitnessem, rosło, jeśli chodzi o sporty walki. Szczególnie właśnie ta formuła MMA, która tak naprawdę w tym momencie będzie najbardziej wiodącą formułą na świecie, nawet większą według mnie niż przyciąga go sam boks, bo coraz więcej ludzi tak naprawdę trenuje stricte MMA niż tylko boks. A no jest po prostu na to zwyczajnie boom, a ja jako osoba, która gdzieś tam jest związana ze sportami siłowymi, mam nadzieję, że będę mógł wykorzystać zaplecze, które zbudowałem na bazie sportów siłowych w treningach, które trzeba wykonywać podczas przygotowań, ulepszania swojej formy w sztukach walki.
Myślę, że tak, ponieważ ja jestem urodzonym sportowcem. Od kiedy jak grałem w piłkę, to grałem w klubie piłkarskim, chciałem być najlepszy. Jak biegałem, to startowałem w zawodach gdzieś tam przełajowych, biegowych. Jak zacząłem startować i uprawiać kulturystykę, chciałem zostać mistrzem Polski. I to też mi się udało, gdzieś tam to pociągnąłem do końca. A jeśli chodzi o MMA, to jest tak samo. Wychodzisz, gdzieś tam zaczynasz coś trenować i pogłębiasz zakres swoich umiejętności. Chcesz się skonfrontować jak najszybciej, <laughs> ale tutaj akurat tego się nie da aż tak szybko zrobić. I chcesz być tym najlepszy, ponieważ to jest męski sport, tu jest pojedynek między gościem w czerwonych spodenkach i gościem w niebieskich i to ty chcesz zostać na ringu z uniesioną ręką. Także jak najbardziej interesuje mnie coś takiego. Na pewno zacznę od zawodów amatorskich. Moja masa mięśniowa niestety z miesiącami przygotowań jakby gdzieś tam ucieka, ponieważ w sportach walki nie do końca, jeśli chodzi o jakąś wielką masę mięśniową, jest to przydatne. Wszyscy zawodnicy, którzy przechodzili ze sportów siłowych na sporty walki, gdzieś tam uciekają z jakiejś zbyt dużej masy mięśniowej, ze względu na to, żeby dotlenić tak dużą ilość mięśni, jest to po prostu zwyczajnie niemożliwe. I czy Mariusz Pudzianowski, czy Akop Szostak, czy wielu innych zawodników, którzy zaczęli startować, zbijali wagę i najlepsze rezultaty osiągają wtedy, kiedy zbijają wagę. Więc u mnie jest tak samo. Ja na szczęście mam względnie dobre warunki fizyczne do kategorii, w której chciałbym wystartować, czyli w kategorii 93 kg. Mam 188 wzrostu, więc jakaś tam waga w tym momencie 100 kg przy dobrym odtłuszczeniu i dość dużej masie mięśniowej nie będzie problemem, aby zbić do kategorii 93, także wydaje mi się, że moja masa mięśniowa w tym momencie jest bardziej moim atutem niż mi przeszkadza, ponieważ nie jest jej na tyle dużo, aby ona mnie ograniczała, jeśli chodzi o wydolność czy sprawność ruchową. Wręcz odwrotnie, to mi daje dużo większą, mam zawsze przewagę siły, z tego co zauważyłem. Na zajęciach jest to duży mój atut, siła izometryczna, dynamika, a wydolność też z miesiąca na miesiąc buduje się na bardzo wysoki poziom. Także wydaje mi się, że gdzieś mi, w moim przypadku jako fitnessowca, a nie takiego ekstremalnego bodybuildera, siłownia pomogła, a nie przeszkodziła w przygotowaniach do nowej dyscypliny.
Plan przygotowań zawodnika sportów siłowych i kulturystycznych polega na trzymaniu restrykcyjnej diety, suplementacji, treningów co do godziny i stawianiu mnóstwu ograniczeń, które pozwolą nam osiągnąć maksymalną niedużą masę mięśniową, maksymalne odtłuszczenie i żeby ten wygląd był jak najlepszy w dzień startu. I tutaj jakby nie możemy sobie pozwolić na pewne odstępstwa i naprawdę trzeba pilnować tej diety, można powiedzieć, co do grama, co do źdźbełka ryżu. Jeśli chodzi o sporty walki, jest tutaj jakby troszkę łatwiej ze względu na to, że ten sport jest dużo bardziej, kosztuje nas dużo, dużo większą stratę energii i tracimy jej na tyle dużo, że co byśmy w zasadzie nie zjedli gdzieś tam w 10-20% za dużo lub za mało, to nie ma to takiej ważnej, dużej różnicy ze względu na to, że my nie musimy być odtłuszczeni jak kulturyści, tylko musimy mieć po prostu wydolność, sprawność i zawsze dużo energii na treningach, tak? Czyli gdzieś tam ta dieta jest bogata bardziej w węglowodany, wielozłożone, ale i cukry proste przed i po treningu, ponieważ aby jak najszybciej odbudować zapasy glikogenu, trzeba po prostu cukrów prostych. Czyli to jest dużo bardziej przyjemne, ponieważ jak wiemy, cukry proste to są owoce, to są niejako jakieś tam zdrowe słodycze, jakieś bardziej pożywne posiłki, które są przyjemniejsze dla kubków smakowych. Także jak najbardziej dieta jest dużo prostsza, suplementacja również jest w zasadzie prostsza, ponieważ możemy korzystać z takich fighterskich suplementów wielopłaszczyznowych, takich jak suplementy przedtreningowe dla fighterów. Oczywiście jest nim High Kick, który stosuję od dłuższego czasu i w tym momencie widzę efekty jego działania. I jakiś potreningowy suplement, nie wiem, Crea Fight albo Recover, które mega fajnie odbudowują tutaj straty tkanki mięśniowej i bronią nasze mięśnie przed utratą jakiejś tam zbyt dużej jej ilości i poprawiają regenerację, czyli możemy więcej trenować, szybciej trenować, więcej jednostek treningowych możemy wykonać w tygodniu, więc to jest, myślę, nieodzowne. No i możemy się tylko cieszyć, że tutaj gdzieś tam przez to, że ta branża jest tak rozwinięta, powstały suplementy dla sportowców sportów walki, które jak najbardziej warto stosować.
Czy byłbym w stanie kompletnie zrezygnować? Myślę, że to jest pytanie chyba od Łukasza. Nie martw się, Łukasz, zawsze będę miał większe mięśnie od ciebie. <laughs> A tak naprawdę to byłbym w stanie, jeśli chcesz być najlepszy, to i ktoś by mi powiedział, że dzięki temu zwiększę swój poziom zawodniczy, odstawiając jakieś jednostki treningowe stricte bodybuilding, to bym to zrobił. Ale na ten moment nadal kocham sporty siłowe i od czasu do czasu wykonuję ciężkie treningi jak za dawnych czasów, kiedy startowałem w sportach sylwetkowych. Co mógłbym powiedzieć o tym produkcie? Dlaczego on się pojawia często od jakiegoś czasu gdzieś tam na moich social mediach? Mógłbym powiedzieć to, że to jest produkt, który naprawdę działa. Gdzieś tam miałem przyjemność brać udział w szkoleniu, jeśli chodzi o suplementację i regenerację organizmu potreningową. I w takim krótkim przybliżeniu nasz organizm potrzebuje szybkiego dostarczenia aminokwasów w pełnym zestawie ich, takim jaki jest w białku, po treningu. A większość ludzi stosuje tylko aminokwasy BCAA, które są których jest po prostu za mało, aby w 100% i bardzo dobrze zregenerować nasz organizm potreningowo. Czyli jakby trochę ludzie nie wiedzą, czy mają stosować aminokwasy BCAA przed, w czasie czy po treningu. A na dobrą sprawę prawda jest taka, że po treningu stosujemy pełen zestaw aminokwasów, który jest właśnie w Kreafajcie i od kiedy zacząłem sobie go stosować, nagle okazało się, że nie jestem tak zmęczony, mogę trenować troszkę więcej, mogę trenować trochę lepiej i moja sylwetka wygląda również na plus. Także dlatego właśnie gdzieś tam ten produkt zaczął się pojawiać, ponieważ w niego wierzę. I tyle. A jeśli coś jest dobre, coś działa, to warto to stosować. Jeśli chodzi o zawodników gdzieś tam zagranicznych, to oczywiście McGregor, oczywiście Tyron Woodley, czyli takie mocne UFC. To nie są zawodnicy mojej kategorii. Oczywiście, bo to są niższych kategorii wagowych zawodnicy, ale są bardzo, bardzo fajni, dynamiczni, charyzmatyczni. I to jest to, co mi się podoba. No i ich umiejętności, jeśli chodzi o MMA, są tak wysokie, że po prostu myślę, że imponuje to nawet komuś, kto kompletnie nie zna się na sztukach walki. A z takich polskich zawodników to na ten moment najbardziej jest takim zawodnikiem, którego jakby doceniam, jest Marcin Tybura.
Janek Błachowicz i bardzo mi się podoba styl walki. Może jeszcze tego nie widzieliście, ale na pewno zobaczycie Damiana Janikowskiego, który w kolejnych walkach, który walczy bardzo naprawdę fajnie, na treningach go widuję i to są taka trójka zawodników, którzy naprawdę bardzo mi imponują i na co dzień mogę gdzieś tam patrzeć na ich treningi, ponieważ też trenuję w klubie razem z nimi, także tak to wygląda, czyli Janek, Marcin i Damian. Moim zdaniem posiłek potreningowy powinno spożywać się jak najszybciej, ponieważ nasze ciało w czasie treningu i po treningu jest w stanie katabolicznym i nasz organizm całą sztuką tego, na czym powinniśmy się skupiać, powinno być to, żeby jak najszybciej wprowadzać się w stan anaboliczny, czyli w stan, w którym nasz organizm jest uspokojony i zregenerowany. Do tego są potrzebne substancje odżywcze, także im szybciej spożyjemy posiłek potreningowy, tym lepiej. Nie wszyscy mogą oczywiście jeść od razu po treningu, bo jest to trudne, właśnie dlatego, że jesteśmy w stanie katabolicznym, no ale warto gdzieś tam komponować sobie takie posiłki, które będą dla nas łatwe i przyjemne do spożycia. Bardzo duże, ze względu na to, że podczas procesów przemiany energii, energia jest nam bardzo potrzebna do wykonywania jakichkolwiek funkcji życiowych, a na treningu zadań, które mamy do wykonania, potrzebujemy wielu substancji odżywczych, takich jak przede wszystkim węglowodany, czyli cukier, ale obok tej przemiany energii cukru w energię ATP, czyli to, co rzeczywiście daje nam siłę, potrzebujemy aminokwasy rozgałęzione, które biorą udział podczas tej przemiany energii. Potrzebujemy alaninę, która też jest nam potrzebna, czyli już mamy dwa na pewno pewne produkty, które warto stosować przed bądź po treningu, czyli aminokwasy rozgałęzione i beta-alanina. Ale aby to wszystko efektywnie aby to wszystko efektywnie przebiegało, warto jest zabezpieczyć organizm w witaminy, czyli to, co jest w przetreningówkach, tak? Mamy pełen aminogram gdzieś tam aminokwasów, które potrzebne są podczas procesów energii, czyli beta-alanina, aminokwasy rozgałęzione, ale i witamina C, ale i witaminy z grupy B, magnez, które także biorą udział podczas tych procesów. Ważne jest też to, żeby przetreningówka dawała nam też tą dodatkową moc, czyli gdzieś tam substancje takie jak kofeina, takie jak jakaś tam guarana i wiele, wiele innych, które dają nam po prostu większy poziom skupienia i większy poziom energii, którą damy z siebie na treningu. Po treningu z kolei właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, staramy się jak najszybciej organizm wprowadzić w stan anaboliczny, czyli potrzebujemy dobre aminokwasy, ale już w większym wachlarzu, czyli pełen aminogram i dobre węglowodany. Także tutaj i możemy stosować przedtreningówki, na przykład high kick, on fajnie, fajnie ma to wszystko, o czym wspomniałem. Możemy stosować BCAA, ważne, żeby to było BCAA z beta-alaniną, ponieważ to podczas treningu, ponieważ właśnie wtedy najbardziej potrzebujemy aminokwasów BCAA, a po treningu właśnie jakaś potreningówka, jakiś crea fight, recover i potem już tylko jeść i robić formę. Jeśli chodzi o przedtreningówki, to można je podzielić na dwa jakby typy. Są przedtreningówki, które mają nam dawać skupienie, które mają nam dawać większy poziom energii i wytrzymałości na treningu. I taką przedtreningówką, którą stosuję, jest High Kick. No to wiadomo, to jest to suplement, który jest skomponowany specjalnie dla fighterów, ale w związku z tym, że nie trenuję tylko i wyłącznie MMA, bo ciągle trenuję gdzieś tam sobie siłownię i treningi bodybuilding, to fajnie mieć coś, co daje trochę inne działanie, tak? Czyli będzie to większa pompa mięśniowa, ponieważ na treningu dążymy do tego, aby maksymalnie napompować mięśnie i fajnie sobie użyć gdzieś tam Iron Pumpa, ponieważ on ma dużo więcej argininy, dużo więcej substancji, które spowodują większą pompę mięśniową, czyli to, do czego dążą kulturyści, ludzie związani ze sportami siłowymi. Chcemy, aby nasze mięśnie były bardziej napompowane i żeby po prostu ten wizualny efekt był dużo fajniejszy. Słuchaj, jeśli trenujesz, chcesz trenować, a masz tak intensywny dzień, to warto byłoby zabezpieczyć swój organizm przede wszystkim w witaminy, ponieważ jeśli nie będzie witamin, to nie będzie odpowiedniej regeneracji, ale jeśli chcesz, żebyś miała lepszą motywację do tego, aby iść na trening, właśnie fajne są przedtreningówki. Gdzieś tam zastosujesz sobie taki suplement przedtreningowy, od razu poczujesz większą ilość energii i od razu nabierzesz chęci do tego, aby iść na siłownię i dać z siebie wszystko. Wiadomo, jak każdemu innej osobie, którą w jakikolwiek spotykam sposób, czy jest to mój klient gdzieś tam na sali treningowej, czy jest to osoba, której rozpisuję rozpiskę online, zawsze polecam aminokwasy, ponieważ one podnoszą bardzo poziom regeneracji w naszym organizmie. Także aby nie czuć tego zmęczenia związanego z funkcjonowaniem, z twoim trybem życia i często brakiem chęci pójścia na siłownię, warto zabezpieczyć się witaminy, aminokwasy i fajną przetreningówkę.
Główną zasadą jest to, aby odpowiednio się odżywiać, stosować odpowiedni bodziec treningowy i odpowiednio się regenerować. To są trzy proste zasady. Do tego po prostu trzeba również czasu, czyli dać sobie czasu i konsekwentnie wymagać od siebie dobrej diety, takiej, która będzie dawała nam większą podaż kalorii, aby nasz organizm dostał bodziec do tego, aby zwiększyć masę mięśniową. Dokładnie musimy też ciężko trenować, aby te mięśnie miały ciągłą stymulację do tego, aby mogły rosnąć i musimy odpowiednio się regenerować, żeby nasze mięśnie miały czas na to, aby się zwiększyć. Mój ulubiony cheat meal to McDonald's. Jestem miłośnikiem McDonalda i każdy, kto powie, że McDonald's jest niedobry, dostaje high kicka. Ale nie przed treningówkę, tylko na głowę. Jeśli chodzi o trening siłowy, moją ulubioną partią treningową jest trening barków i trening klatki. Z tej grupy największy sukces oczywiście odniósł Mariusz Pudzianowski, którego serdecznie pozdrawiam i który jest chyba moim największym motywatorem, jeśli chodzi o to przejście ze sportów siłowych na sporty walki. Jest tytanem pracy, jest człowiekiem, który jest niezłomny w tym, co robi i zawsze jak oglądam jego filmiki, czy zdjęcia, bądź jego wypowiedzi, może ludzie gdzieś tam twierdzą, że jest prostym człowiekiem, ale Mariusz jest królem w tym, co robi i uwierzcie mi, że jeszcze kiedyś zawalczy o pas i wierzę w to, że zostanie mistrzem wagi ciężkiej. Oczywiście, zgodziłbym się na walkę z Akopem Szostakiem. Bardzo Akopa szanuję jako trenera ludzi, jako trenera kulturystów, szanuję go jako zawodnika. Miałem okazję z nim trenować i bardzo fajnie nam się trenowało, ale gdzieś tam fajnie byłoby móc sobie zawalczyć z kimś, kto gdzieś tam jest z mojego świata. A z nim na pewno byłoby to dobre gdzieś tam zestawienie. W jaki sposób motywuję się do treningów? Słuchajcie, no, moją największą motywacją do treningów są moi klienci, są osoby, które liczą na mnie, także im więcej gdzieś tam pomagam ludziom w treningach, na sali, w rozpiskach treningowych, wiem, że gdzieś tam jestem dla nich przykładem, tak? Czyli gdzieś tam moja sylwetka, moje poświęcanie czasu i pracy na treningi jest bardzo ważne, nie tylko dla mnie, ale dla nich. Także trenuję dla siebie i dla tym, którym pomagam.
BCAA powinniśmy spożywać zdecydowanie bezpośrednio przed lub w czasie treningu, aby te aminokwasy płynęły w naszej krwi podczas wykonywania wysiłku fizycznego. Zdecydowanie dla mnie najlepszą budową, typem treningu, jeśli chodzi o sporty kulturystyczne, taką kulturystykę stricte, jest oczywiście trening split. Na tym treningu sam przygotowałem się na zawody i zdobywałem medale na Mistrzostwach Polski, także zdecydowanie trening split.